Biureczku tak na szybko komputer do zerknięcia stacjonarny. Klient się do mnie zgłosił z nim, ponieważ coś tam, gdzieś jakieś osiągi na grafice mu y, się skurczyły. E, po kilku moich pytaniach, ile komputer ma lat i czy był czyszczony regularnie i czy coś tam się y, nie, po prostu, i czy były pasty wymieniane, czy wszystko było robione. Klient mówił, że tak, chociaż no ja nie sądzę, żeby on był czyszczony regularnie, nawet patrząc po tym, jak tu jest już tutaj kurzu na zewnątrz i tutaj, no to raczej nie jest czyszczony regularnie albo robiony było to nieumiejętnie, chociaż no chyba, że klientowi się tak w domu szybko brudzi, to też tak może być. Za chwileczkę sobie go otworzę, zobaczę, co tam jest. Ja powiedziałem mu, że muszę po prostu to przejrzeć po swojemu, poprzyglądać się, zobaczyć, co tam, co tam jest zrobione, jak to jest zrobione i czy ewentualnie faktycznie był czyszczony. Także co, zabierzmy się, otworzę sobie go do środka, zobaczę. No i będziemy potem robić, nie? Profilaktykę. Do dzieła.